Let's go.
Samsung A pięćdziesiąt cztery pięć G to dobrze znany średniak, który jest już z nami kilka miesięcy. Czy na tle ciągle wyrastającej konkurencji nadal jest ciekawą i opłacalną propozycją? Mam nadzieję, że ten materiał rozwieje wszelkie wątpliwości. Aby nie przedłużać, zacznijmy od rozpakowania. I tutaj niestety Samsung nas nie rozpieszcza, bo oprócz papierologii i kabla U S B C próżno szukać czegoś więcej. Na przykładzie ostatnio testowanego Realme jedenaście Pro Plus muszę przyznać, że A pięćdziesiąt cztery wypada pod tym względem naprawdę słabo. Sam smartfon na szczęście prezentuje się dużo lepiej. Korpus wykonano z aluminium, natomiast plecki, jak i ekran urządzenia pokryto szkłem Gorilla Glass pięć. Całość jest nienagannie spasowana i może przywodzić na myśl urządzenia klasy wyższej. Podobieństwo do Galaxy S dwadzieścia trzy możemy również zobaczyć w kształcie i ułożeniu obiektywów, co jest niewątpliwym plusem dla omawianego średniaka. Równie dobrze prezentuje się AMOLEDowy ekran o rozdzielczości dwa tysiące trzysta czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt pikseli, odświeżaniu stu dwudziestu herców i przekątnej sześć przecinek cztery cala. Warto dodać, że w słoneczny dzień może on uzyskać jasność tysiąca nitów, co jest wartością spokojnie wystarczającą do komfortowego konsumowania treści. Sporym nieporozumieniem jak dla mnie jest natomiast grubość ramek wokół ekranu. Te przypominają telefony sprzed ładnych paru lat, a już poprzednie modele z serii A miały je cieńsze, także tutaj Samsung zalicza znaczący regres. Na szczęście nie zabrakło pyłoszczelności i wodoodporności zgodnej z normą I P sześćdziesiąt siedem, czyli zanurzeniem urządzenia na jeden metr do trzydziestu minut. Producent wyposażył również omawiany A pięćdziesiąt cztery w potrzebne przyciski i złącza wokół obudowy. Na prawej ściance znalazły się przyciski regulacji głośności i włącznik urządzenia. Na górze mamy tackę na dwie karty SIM lub kartę pamięci i jedną kartę SIM, a zaraz obok otwór mikrofonowy. Na spodzie również znajdziemy otwory mikrofonowe, a oprócz tego złącze U S B typu C oraz głośnik ukryty za metalową maskownicą. Muszę dodać, że smartfon posiada jeszcze jeden głośnik ukryty w górnej części ekranu, co daje nam dźwięk w stereo. Jak brzmi takie połączenie? Posłuchajcie utworu testowego.
Okej, a jak prezentują się zastosowane przez producenta podzespoły? No powiem tak, źle absolutnie nie jest, ale też nie ma się czym zachwycać. Na pokładzie mamy Exynosa tysiąc trzysta osiemdziesiąt z grafiką Mali G sześćdziesiąt osiem, osiem gigabajtów pamięci RAM i sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci wbudowanej. Taki zestaw wystarczy jak najbardziej do w miarę komfortowego użytkowania, ale nie ma tutaj mowy o poziomie zbliżonym do flagowców z wiadomych względów. Czasami zdarzają się lekkie przycięcia animacji i spowolnienia, ale w tym przedziale cenowym można to jeszcze wybaczyć. Sytuację ratuje po części stu dwudziestohercowy ekran, który zdecydowanie poprawia wrażenia z użytkowania. W trakcie testów w programach takich jak Geekbench, Antutu czy trzy D Mark nie zauważyłem, aby telefon jakoś nadmiernie się nagrzewał, a jedynie stawał się delikatnie ciepły. Wyniki widzicie teraz na ekranie i potwierdzają one, że mamy do czynienia z wydajnością typową dla średniej półki cenowej. Pytanie tylko, czy prawie dwa tysiące czterysta złotych to dalej średni segment? Tutaj każdy musi to sam ocenić. Przejdźmy do baterii. Mamy tu ogniwo o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin, więc w teorii jest dobrze. A jak w praktyce? Całkiem nieźle. U mnie wytrzymywał około pięć sześć godzin na ekranie, więc jest to jeden dość intensywny dzień pracy, co należy uznać za dobry wynik. Minusem jest oczywiście dość wolne, maksymalnie dwudziestopięciowatowe ładowanie i brak ładowania indukcyjnego, co w tej cenie jest lekkim zaskoczeniem. Zanim przejdziemy do omówienia aparatów, to muszę jeszcze wspomnieć o zabezpieczeniach telefonu, a tych mamy kilka. Oprócz pinu i zdjęcia twarzy jest jeszcze skaner odcisków palca, który jest zdecydowanie najbezpieczniejszy. Jego szybkość działania jakoś specjalnie nie zachwyca, ale jest dość skuteczny, więc nie będę się tutaj zbytnio czepiał. Przejdźmy zatem do aparatów. Na pierwszy ogień aparat przedni, w którym zastosowano sensor o rozdzielczości trzydziestu dwóch megapikseli ze światłem f dwa dwa, który może nagrywać wideo w maksymalnej rozdzielczości cztery K i trzydziestu klatkach na sekundę. Główny obiektyw z tyłu ma rozdzielczość pięćdziesięciu megapikseli, światło f jeden osiem, ciągły autofokus z detekcją fazy i stabilizację optyczną. Ultra szeroki natomiast ma rozdzielczość dwunastu megapikseli i światło f dwa dwa, a obiektyw makro pięć megapikseli i światło f dwa cztery. Zarówno obiektywem głównym, jak i ultra szerokokątnym nagramy wideo w cztery K i trzydziestu klatkach na sekundę, a dodatkowo mamy możliwość przełączania się pomiędzy nimi w trakcie nagrywania. Będąc w temacie aparatów, wspomnę krótko o budowie ich interfejsu. A więc klasycznie, na dole nad przyciskiem migawki mamy do dyspozycji wybór różnych trybów zdjęć i filmów. Nieco wyżej możemy przełączać się pomiędzy obiektywami również w trakcie nagrywania.
Na samej górze mamy najpotrzebniejsze opcje, takie jak zmiana rozdzielczości, lampa błyskowa, czasomierz, włączenie stabilizacji i kilka innych. Więcej opcji znajdziemy klikając w zębatkę, ale ze względu na ich ilość nie będę ich teraz omawiał. Dla dopełnienia wszystkich informacji dodam, że smartfon pracuje na Androidzie w wersji trzynastej z nakładką One U I pięć kropka jeden. Teraz już czas na zdjęcia i filmy. Zostawiam je do Waszej oceny, a na koniec małe podsumowanie ode mnie.
Let's go.
Czas na krótkie podsumowanie. Ogólnie rzecz ujmując, mamy do czynienia z solidnym, w miarę wydajnym urządzeniem, ale niestety źle wycenionym. Smartfon na wielu polach jest przeciętny, lecz na żadnym nie zawodzi. Zdjęcia i filmy prezentują dobry, jak przystało na Samsunga, poziom, choć czasami są problemy z oddaniem zieleni, a w filmach powstające czasem przepalenia, zwłaszcza w słoneczny dzień.
Tryb nocny natomiast prezentuje dość wysoki poziom, szczególnie przy użyciu głównego obiektywu. Niestety smartfon niczym się nie wyróżnia, a jego największą wadą, jak wspomniałem wcześniej, jest jego cena. W momencie publikacji tego filmu są to okolice dwa tysiące czterysta złotych, co czyni go w mojej ocenie całkowicie nieopłacalnym. Jeśli dostaniecie go w okolicach tysiąca sześciuset do tysiąca siedmiuset złotych, to jak najbardziej będzie to dobry zakup. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za oglądanie do końca. Do następnego. Cześć!